Pomiędzy naszym ciałem i umysłem istnieje subtelne połączenie. To, co wywołuje reakcję stresową w naszym ciele i prowadzi do uwolnienia hormonów stresu, sygnalizuje naszemu umysłowi, że mamy stan wyjątkowy, co w efekcie może wywoływać w nas poczucie niepokoju. Mózg nadaje znaczenie wszystkiemu, co zobaczy. Daj mu dwie kropki i linię, a zobaczy twarz. Daj mu kaca i zimną herbatę zamiast śniadania, a uzna, że masz problemy w pracy, twój związek się rozpada, albo cały świat zmierza ku katastrofie. Stany lękowe, niepewność i niepokój rodzą się zarówno w umyśle, jak i w naszym ciele. Jeśli twoje ciało potraktujesz czynnikami stresogennymi, to twój umysł da ci znać o swoim niepokoju. Będziesz się zamartwiać i stany lękowe zagoszczą w twojej głowie. Inaczej mówiąc, zdrowie fizyczne to zdrowie psychiczne. Ciało, tak samo jak mózg, daje znać o swoim nastroju. Ten film oparty jest na książce Pokonaj swoje lęki i odzyskaj spokój autorstwa pani doktor Ellen Vora. Link do książki znajdziesz oczywiście w opisie poniżej. Przedstawię Ci w nim sześć przyczyn cielesnych mogących wywoływać i podtrzymywać stany lękowe. Pierwszą przyczyną jest brak snu. Dla wielu z nas po przepracowanym dniu, dojeździe z i do domu, gotowaniu obiadu, zajmowaniu się dziećmi i załatwianiu różnych drobnych, codziennych spraw, prawdziwym wyzwaniem jest porządne wyspanie się. Nawet jeśli plan dnia ułoży się idealnie i położymy się o odpowiedniej porze, to często leżymy w łóżku z gonitwą myśli albo budzimy się w środku nocy i nie potrafimy zasnąć. Rano nie chcemy wyjść z łóżka, czujemy lęk przed nadchodzącym dniem i niepokoimy się, jaka góra spraw na nas czeka. Na szczęście nasze ciało chce spać i wie, jak to robić. Musimy tylko zapewnić mu odpowiednie warunki i po prostu nie przeszkadzać. Sen jest darmowy, wprowadza nas w dobre samopoczucie, a przede wszystkim działa. W trakcie snu nasze ciało naprawia komórki i tkanki, zwalcza infekcje, usuwa toksyny z mózgu i przywraca odpowiedni poziom energii. Zadbaj o dobry sen dla twojego ciała, a ono nagrodzi cię lepszym nastrojem i pogodniejszym spojrzeniem na świat. To, co jemy, wpływa na to, jak się czujemy. Drugą przyczyną stanów lękowych jest złe odżywianie. Mamy tutaj dwa bieguny. Na jednym jest faszerowanie się niezdrowym, przetworzonym jedzeniem z cukrem, solą czy tłuszczami trans. Na drugim jest przesadne zafiksowanie się dietami i cyferkami na wadze. Ludzie są na diecie i jedzą to, co im nie smakuje, zapisują każdą kalorię, czują się niedojedzeni i oczywiście martwią się niedoskonałościami ich ciała. Jeśli doświadczyłeś kiedyś stanu bycia głodnym i złym albo niespokojnym z głodu, to wiesz, o czym mowa. Dostarczane w pożywieniu składniki odżywcze mają bezpośredni wpływ na stany lękowe.
Ciało nieustannie sprawdza stan odżywienia i decyduje, czy wszystkiego ma pod dostatkiem. Gdy wykryje brak ważnych składników odżywczych, na przykład jakichś witamin czy minerałów, to wzbudzi poczucie niedostatku, nagłości i lęku, motywując do poszukiwania jedzenia. Będziesz niespokojny, dopóki nie uzupełnisz fizjologicznych zapasów. Aby uzyskać wszystkie konieczne elementy budulcowe, musisz jeść dużo różnych pokarmów bogatych w makro i mikroskładniki. Poprzez odpowiednie jedzenie wspierasz swoje dobre samopoczucie. Stan zapalny organizmu odgrywa kluczową rolę w wahaniach nastroju. Większość objawów kojarzonych z chorobą, zmęczenie i kiepskie samopoczucie jest wywoływane walką naszego układu odpornościowego z wirusami czy bakteriami. Zaprogramowani jesteśmy tak, że gdy pojawiają się objawy chorobowe, to odwołujemy wszystkie plany, kładziemy się do łóżka i odpoczywamy. Jednak te same objawy dziwnie przypominają te, których doświadczamy przy depresji. Informacja o stanie zapalnym w naszym ciele za pomocą białek zwanych cytokinami dociera do mózgu i wpływa na jego ośrodki strachu i wykrywania zagrożenia. Stan zapalny może bezpośrednio przyczyniać się do stanów lękowych i poczucia niepokoju, informując mózg o tym, że ciało znajduje się w stanie zagrożenia. Krótko mówiąc, ciało w ogniu, w stanie wojny wywołuje u nas niepokój. Należy zatem unikać pokarmów wywołujących stan zapalny, podrażniających jelita i tych, na które mamy nietolerancję pokarmową, a dodać do diety pokarmy działające przeciwzapalnie, na przykład kurkumę. Warto też podtrzymać różnorodność mikrobioty jelitowej. Czwarta przyczyna stanów lękowych – brak odprężenia. Stres w naszym życiu jest nieunikniony, dlatego ważne jest, aby wyrzucać z siebie tą negatywną energię, aby ciało mogło powrócić do stanu początkowego. Mogłeś nieraz usłyszeć, że masz się wyluzować, ale kłopot w tym, że ta komenda jest bezużyteczna i często tylko wzmaga niepokój i lęk. Jednak istnieją sposoby powiększające zdolność naszego ciała do powrotu do stanu uspokojenia. Gorąca kąpiel, ćwiczenia relaksacyjne, masaż, powolne i głębokie oddychanie, joga, medytacja, ruch, taniec. Reakcja odprężenia jest odwrotnością stresu. Procesy stresowe i relaksacyjne wzajemnie się wykluczają, a układ nerwowy nie może być w obu stanach naraz. To tak, jakby nasze ciało miało oś zerową. Im wyżej wchodzisz ponad nią w kierunku odprężenia, tym dalej jesteś od zanurzenia się w głębinach reakcji stresowej. A im głębiej tkwisz w stresie, tym dalej jesteś od pełnego odprężenia. Zatem wędruj ponownie w górę wykresu. Daj twojemu ciału coś, co fizycznie je zrelaksuje, a ono powie twojemu mózgowi, że nie ma się czego lękać. Spokojnie, mózg się dostosuje.
Piąta przyczyna stanów lękowych – izolacja społeczna. Jeśli spędzisz czas przy stole, rozmawiając z ukochanymi osobami, dzieląc się myślami, śmiejąc się do trzeciej w nocy, jedząc coś smacznego i popijając wino, to może to zrobić lepiej twojemu zdrowiu niż unikanie spotkań towarzyskich, właściwa dieta, całkowita abstynencja i zasypianie o dwudziestej drugiej. Nasz dobrostan zależy od związków międzyludzkich. Każdy z nas, nawet jeśli czasem lubi przebywać sam, ma wdrukowaną potrzebę życia w społeczeństwie. Jeśli natomiast czujesz, że jesteś niezsynchronizowany z otaczającymi cię ludźmi, to z dnia na dzień czujesz się coraz bardziej samotny i niespokojny. Znajdź swoich, znajdź kogoś, z kim lubisz spędzać czas i pielęgnuj waszą znajomość. Na świecie jest wiele różnych społeczności i być może trzeba wyjrzeć poza miejsce pracy, miejsce zamieszkania czy kolegów ze studiów. Jeśli fizycznie przebywasz z lubianymi osobami, dajesz sygnał twojemu umysłowi, że jesteś akceptowany, jesteś częścią czegoś większego i że wszystko jest okej. Szósta przyczyna stanów lękowych – brak kontaktu z naturą. Nie ewoluowaliśmy w przegródkach biurowych, fabrykach, samochodach, podziemnych studiach czy siłowniach. Ewoluowaliśmy w naturalnym otoczeniu z wszystkimi widokami, dźwiękami i zapachami. Potrzeba kontaktu z naturą jest w nas zapisana, a rozłączenie z nią sprawia, że czujemy się nieswojo, tak jakby z daleka od domu. Zagłębianie się w naturze, jak leśne spacery, górskie wędrówki, kąpiel w jeziorze, opieka nad zwierzętami, spanie pod gołym niebem czy chodzenie boso po trawie jest uzdrawiające, redukuje poziom kortyzolu i poprawia nastrój, zmniejszając stany lękowe. To wysyłanie starego, znajomego sygnału do mózgu, że wszystko jest w porządku, że jesteś w domu. Zdrowie fizyczne to zdrowie psychiczne. To było sześć przyczyn cielesnych mogących wywoływać i podtrzymywać stany lękowe. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, w jaki sposób potraktować swoje ciało, tak aby jednocześnie poprawić swój nastrój, to więcej znajdziesz w książce, do której link zostawiam w opisie pod tym filmem.